Spotykamy się już po raz dwudziesty na targach rolniczych w Strzelinie. Można powiedzieć, że nowego to właśnie nowy sprzęt, sprzęt, którym interesują się rolnicy. Są tu olbrzymiej wydajności maszyny, ciągniki i tutaj powszechnym zaciekawieniem cieszył się ciągnik, który, który ma kabinę unoszoną i odwracaną do tyłu, czyli kierowca programuje, ciągnik jedzie do przodu, a on się odwraca do tyłu, obserwuje agregat, który za nim pracuje. Jest to wyjątkowa nowość. A jeśli chodzi o y, roślinki, no tak zwykle wszystkie kolorowe, typu bratki, szałwie i tak dalej, wszystko co teraz jest potrzebne na działce, wszystko co jest potrzebne, y, czy ludzie z przyjemnością sadzą na balkonach swoich, w skrzyneczkach i tak dalej. I tu takie miniaturowe różne kwiatuszki, gdzie jeśli ktoś nie ma za dużo miejsca, a chciałby, żeby było kolorowo, żeby było miło, przyjemnie na działce, to właśnie z, zdobywają duże uznanie i kupujących, i tych, którzy się tylko interesują na razie, bo planują swoją, zagospodarowanie swojej działki.